Z tej strony maciolol14, witam was bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj tworzymy świat jakby do nagrywania. Nazwijmy go w sumie jak YouTube World Y O U T U B World. Paczki zezwalaj na pomoc wyłączone, więcej opcji świata, generuj struktury włączone, bonusowa skrzynka włączona, stwórz nowy świat. Ciekawe na jakich, ciekawe gdzie się zrespię. Proszę, żeby nie na oceanie. Proszę, proszę, proszę widzowie, proszę, proszę. Moc widza. <laughs> Okej, ale tak bez żartów już. Serio chcę. Nie chcę na oceanie. Najlepiej jakbym się jeszcze zrespił w wiosce lub obok wioski. Ale tak pięknie zawsze nie musi być. O, ale dobry lód za to skrzyneczkę jest. Ok. To się zbiorę. Patrzcie. Ui. Ui. Okej, ale serio, serio. To jest niedźwiedź. Nie chcę do niego się... Tutaj jest kolejne, który mogę jedynie tędy się przedostać. No, okej, tędy się przedostanę. Okej, tak serio drewna. Jeszcze trochę. Jeszcze. Już całkiem sporo tak serio mam drewna. Więcej mi nie potrzeba chwilowo. Kurde, na jakich lagach ja gram. Że tak laguje. Ja nigdy takich lagów nie miałem. Zaraz. Zaraz. Ja cię rozruszyć. Ja tu nie mogę biegać. Ja tak na tym świecie to nie dam rady.
Ja cię, widzowie, ja tutaj nie wiem, co się dzieje. Tak laguje, zaraz, zaraz. Ustawienia. Zmniejszmy trochę na bo język, ustawienia graficzne, bajeczne. Chcę zasięg symulacji chunków. Powinno być na 21, a render distance na 26. Z 5 znaczy. Jasność trochę dajemy na 40, na 52. Shadery dajemy sobie. A shadery jednak detale może. Okej, powinno być lepiej. Od razu mniej lagów, widzowie, tak serio. Od razu mniejsze lagi. Troszkę mniejsze lagi są w porównaniu do tamtych. Teraz to się da grać. W ogóle craftinga nie. Szkoda, że nie. Ja nie wiem. Ej, widzowie, możecie napisać mi w komentarzach, jak miałem włączone, czy z skrzyni bonusowej da się crafting dostać. Jak tak, to kozak, jak nie, to szkoda. Co ja zrobiłem? Okej, widzowie, to było dzisiaj na koniec. Dajcie suba, łapę, ja się żegnamy.